Witam Was bardzo serdecznie na podsumowaniu rekrutacji do projektu Top Gun dwa tysiące szesnaście. Rekrutacja, rekrutacja się zakończyła, <laughs> mamy już dwa teamy po cztery osoby. E, teamy, gdzie mam to wewnętrzne przekonanie, że będzie to ciekawie i pożyteczne, pożytecznie dla wszystkich biorących udział. Ponieważ część z Was wyraziła chęć, abym się wypowiedział, jakie czynniki powodowały, że inni kandydaci, których było dość dużo i było tam dużo naprawdę ciekawych ludzi, no niestety nie znaleźli się w tej czwórce. Jakie czynniki o tym zadecydowały? To może się przydać, bo dość często się zdarza, że musimy ubiegać się o coś, co jest bardzo wartościowe, jednocześnie jest wielu kandydatów, no i oczywiście wtedy różne niuanse, różne drobiazgi, z których czasem nie zdajemy sobie sprawy, działają na naszą niekorzyść i powodują, że lądujemy poza grupą wybranych. Zacznijmy może od tego, jakie rzeczy były dla mnie ważne w tym projekcie. No, projekt Top Gun jest projektem to, to pro bono, także ja na tym absolutnie nic nie zarabiam, nie zamierzam zarabiać. Robię to właściwie z dwóch powodów. Po pierwsze, chcę dać ludziom, którzy uważam, że na to zasługują, bardzo dużą szansę zrobienia dużego skoku do przodu w ich życiu poprzez przekazanie im konkretnych i bardzo wartościowych umiejętności, nie wiedzy, tylko umiejętności, których normalnie dość trudno się gdzieś nauczyć, bo większość kursów opowiada nam różne rzeczy, opowiada nam teorie, tłumaczy pewne rzeczy, a tutaj chodzi o to, żeby ludzie pewne konkretne umiejętności się nauczyli. Więc do tego potrzebowałem odpowiednich ludzi. Poza tym chciałem oczywiście, z drugi powód jest taki, że ja tak naprawdę, jak się temu przyjrzeć, to ja nie jestem człowiekiem biznesu, <laughs> jestem artystą. Moim materiałem wyjściowym są ludzie i ja chcę z tego materiału wyjściowego zrobić jak najlepsze dzieła, jak najlepszych ludzi, którzy doskonale będą sobie radzić w różnych zakresach. To może nie jest najroztropniejsze finansowo, ale jeżeli to robisz przez dwadzieścia parę lat i ciągle dzięki temu nie musisz uprawiać marketingu, ma to swoje zalety. No dobrze, więc jakich ludzi potrzebowałem? Potrzebowałem generalnie ludzi, którzy byli inteligentni, którzy potrafili myśleć, ale nie tylko myśleć w znaczeniu rozwiązywania różnych skomplikowanych sytuacji, ale na przykład też myśleć z punktu widzenia drugiego człowieka. Bo ja chcę, żeby ci ludzie, których ich nauczę, robili coś dobrego w życiu, a poza tym, żeby być naprawdę skutecznym, trzeba umieć, wej- umieć wejść w buty, w pozycję drugiego człowieka i zastanowić się, jak to z jego punktu widzenia może wyglądać. Do tego chciałem ludzi, którzy coś osiągnęli w życiu. To nie chodzi o to, żeby mieć nie wiadomo jakie osiągnięcia, nie wiadomo jakie firmy. Tylko chodzi o ludzi, którzy sami z siebie potrafili w życiu coś osiągnąć, a nie liczyli na to, że wesprze ich rodzina, państwo, szkoła, cokolwiek innego.
To było takie bardzo ważne kryterium dla mnie <coughs> też. No i poza tym musieli to być sympatyczni ludzie, z którymi by się będzie fajnie pracowało. No bo jak mam co drugi weekend spędzać z dwoma grupami ludzi, no to chcę, żeby to był miły czas, nie tylko pożyteczny. Tyle takich z grubsza takich, takich kryteriów. No i teraz na czym się wysypało dość sporo ludzi? No na przykład niektórzy na dzień dobry wysypali się tym, że poddali w wątpliwość ich umiejętność myślenia. Bo na przykład ktoś mi napisał na Facebooku zgłoszenie mówiąc, no ja piszę na Facebooku, bo nie znam twego adresu mailowego. Oto się zdziwiłem, bo mój adres mailowy w sieci jest powszechnie dostępny, kontakt małpa alex kropka e u. Poza tym na końcu każdego filmu jest ten adres podany, również tych filmów, gdzie zapraszałem do brania udziału. No więc jak ktoś mi napisał, że nie ma adresu, dlatego piszę na Facebooku, no to z całym szacunkiem powiedziałem, hmm, coś jest nie tak. Odpadli też ludzie, którzy pisali do mnie wyłącznie na Facebooku. Dlaczego? No teoretycznie można było napisać na Facebooku i można było na przykład napisać na maila. Oni odpadli dlatego, ponieważ nie potrafili wczuć się w moją sytuację i ułatwić mi zarządzanie ich, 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 ich wnioskami po prostu, prawda? Jeżeli ja mam gdzieś kilkadziesiąt wniosków na Facebooku, to jak ja mam tym zarządzać? Jeżeli mam kilkadziesiąt wniosków mailowo, no to mogę wrzucić je do jednego folderu albo dać im jakąś etykietę, cokolwiek, jest mi znacznie łatwiej tym zarządzać, co też tak robiłem. I te osoby, które nie potrafiły sobie tego wyobrazić i po prostu napisały na Facebooku, no to byłyby może ciekawe osoby, ale niestety tutaj odpadły w stosunku do tych osób, które napisały do mnie na maila. Następną sprawą, na której potknęło się dość dużo osób, to było to, że ja oczywiście znakomitej większości kandydatów nigdy w życiu na oczy nie widziałem i o nich nigdy nie słyszałem. Jeżeli teraz taki kandydat napisał mi o sobie trzy albo cztery zdania, nie podając przy tym linku, gdzie mogę, gdzie mogę znaleźć więcej informacji o nim, no to siłą rzeczy miał znacznie gorsze karty od tego, kto napisał o sobie obszernie, kto napisał sobie szczerze, jeszcze jak podał linki do jakichś blogów albo innych stron, gdzie działał, to było dla mnie dużym ułatwieniem, bo mogłem się przyjrzeć, prawda, i zobaczyć, ok, czy on mniej więcej jest w tym kierunku, czy nie, gdzie ja go chcę mieć. To było, to była taka następna sprawa. Odpadli też kandydaci, <laughs> którzy na przykład zakładali, że ja mam w domu szklaną kulę. Jeżeli ktoś do mnie napisał, chcę wziąć udział w projekcie Top Gun dwa tysiące szesnaście, nie podając, czy to ma być grupa krakowska, czy grupa warszawska, A z jego maila nie wynikało w ogóle, skąd on jest, bo jak ktoś do mnie napisał, mówi, mieszkam w Warszawie i chcę wziąć udział w projekcie Top Gun dwa tysiące szesnaście. No to było dość proste wydedukować, że jemu pewnie chodzi o Warszawę. Wstawiałem go na listę. Ale jeżeli ktoś napisał, chcę wziąć udział w projekcie Top Gun dwa tysiące szesnaście, nie podając miasta, no to sorry, skąd ja mam to wiedzieć? Jeżeli ktoś tak dalece nie pomyślał, no to również nie ma miejsca w projekcie Top Gun. Uważajcie na takie drobiazgi. Następną sprawą jest to, że bardzo wiele <laughs> osób pisało do mnie absolutnie na ostatnią chwilę. I ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem dlatego, że jak piszecie na ostatnią chwilę, to daliście mi w sumie bardzo mało czasu, żeby się z wami skontaktować, żeby się może nawet spotkać i pogadać. Oczywiście, że można było założyć, że jeżeli, jeżeli to jest do niedzieli, no to jak przyślę w niedzielę, to mam takie same szanse. Ale w praktyce co? Okazuje się, że ja w międzyczasie dostałem jakieś ważne zlecenia biznesowe. Muszę gdzieś być, a jednocześnie nie chcę opóźniać startu projektu. Poza tym jest to projekt pro bono, a nie jakiś biznesowy, czyli na przykład muszę dobrać grupę, która będzie dobra. Nie muszę dobrać grupy, która jest absolutnie najlepszą kombinacją wszystkich kandydatów. No i oczywiście wtedy ci, którzy zgłosili się w niedzielę wieczorem, no to mieli dość kiepskie karty. Musieliby być naprawdę super i super zgłoszenie, żebym się nad tym zastanowił i powiedział, no dobra, dzwońmy się, spotkajmy się i tak dalej. To nie był dobry pomysł. Pamiętajcie, nie czekajcie z czymś takim na ostatnią chwilę. Dokładnie tak samo mogło się zdarzyć, że mogłem mieć awarię komputera, serwera i tak dalej. Nie czekajcie na ostatnią chwilę. Zdarzył się też przypadek, że ktoś próbował <laughs> zhakować system. A mianowicie w ten sposób, ponieważ ja wcześniej opublikowałem dwie osoby, które zostały zakwalifikowane, to ktoś z kandydatów <clears throat> próbował najpierw na Facebooku poprosić jednego z kandydatów o to, żeby dostać numer telefonu, bo chciał z tą osobą podyskutować, jak to zrobić, żeby się zakwalifikować. Ta osoba oczywiście odmówiła, no bo, bo ktoś nieznany prosi, nie wszyscy chcą dawać. No więc ten człowiek zrobił jeszcze jedną rzecz, wydedukował na podstawie wpisu na Facebooku, gdzie ta osoba właściwie powinna pracować i w niedzielę dzwoni do szefa tej osoby z prośbą o podanie numeru. Słuchajcie, ja wiem, że niektórzy z Was naczytali się starych książek amerykańskich, gdzie się mówi, wyrzucają cię przez drzwi, wejdź przez okno i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, ale to nie jest ten świat, o którym my mówimy. To nie jest cywilizowany świat biznesu, o którym my mówimy i możecie sobie takie rzeczy robić gdziekolwiek, ale taka rzecz absolutnie dyskwalifikuje kandydata w moich oczach. Nie tylko jeśli chodzi o Top Gun. Nawiasem mówiąc, gdyby, gdybym się o tym nie dowiedział i to, ta osoba by czysto teoretycznie przeszła i dowiedziałbym się o tym w trakcie projektu, to ta osoba wyleciałaby z hukiem. Także pamiętajcie, takich rzeczy nie róbcie. Nie próbujcie być zbyt cwani i hakować system przede wszystkim, robiąc komplikacje innym ludziom. To jest bardzo niedobry pomysł.
No, tyle myślę takich podstawowych błędów z waszej strony, to często były niewielkie błędy. Ale popatrz, jeżeli ty masz trzech konkurentów i oni, jesteście z grubsza tacy sami, oni tych błędów nie robią, a ty te błędy robisz, no to siłą rzeczy, a mam trzy miejsca na przykład, nie? Albo cztery, tu jak mam, masz czterech konkurentów, e, oni tych błędów nie robią, ty robisz, mam cztery miejsca, automatycznie lokujesz się w grupie tych, którzy się o włos nie zmieścili. A cały trik w życiu polega na tym, żeby się o ten włos zmieścić. No nic, to tak krótko omawiam na gorąco, jak to było. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób jest dla Was przydatne. Jeżeli coś jest niejasne, pytajcie, ja bardzo chętnie wytłumaczę. Projekt rozpoczynamy w lutym, będziemy raportować z grubsza, co robimy, jak to się dzieje. No i oczywiście być może będą dalsze projekty. Część z Was też skarżyła się, że nie dostała odpowiednio wcześniej informacji, ponieważ ja to głównie lokowałem na Facebooku i na YouTubie. Zdaję sobie sprawę, że nawet jak mnie subskrybujecie tu i tam, nie ma gwarancji, że otrzymacie te informacje. W związku z tym obiecuję, wkrótce zbudujemy listę mailingową, gdzie ci, którzy się zapiszą, powiedzmy, żeby to nie było upierdliwe, raz na dwa tygodnie dostaną maila z wszystkim, z zestawem wszystkich filmów i postów, które gdziekolwiek opublikowałem, z informacjami właśnie o różnych imprezach, z informacjami, gdzie można mnie spotkać, gdzie można ze mną porozmawiać, tak, żeby nikt nie był pokrzywdzony. Także nastawcie się na to, jeżeli pojawi się ta możliwość, to zapiszcie na tą listę mailingową i wtedy będzie znacznie prościej. Tyle na dzisiaj. Życzę Wam bardzo udanego popołudnia i do zobaczenia następnym razem.